Pewny, że wygramy, ale że w takich rozmiarach na, na pewno nie. No, ale zresztą widać, że jesteśmy przygotowani i te ciężkie warunki były dla nas pozytywem niż negatywem. To oni nie wytrzymali.
Ale to co, no właśnie, lepiej, lepiej właśnie gra, zagrała Jodła, czy po prostu Jastrząb zawiódł na całej linii?
Znaczy nie, myślę, myślę, że tutaj jest ewidentnie pokazane, kto jak jest przygotowany do tej ligi. My mamy dużą kadrę wyrównaną i jesteśmy przygotowani i to pokazaliśmy i dzisiaj szczególnie jeszcze skuteczność była na siedemdziesiąt procent. No.
I znowu z tyłu na zero. Chyba obrona to już wasz taki jest główny atut.
Tak, no gramy, gramy w tym samym ustawieniu praktycznie wszystkie mecze, także tutaj nie ma, nie ma pomyłek. No i bramkarz oczywiście jest bardzo pewnym punktem naszego, naszej drużyny.
No i wyjątkowo chyba ilość kibiców dzisiaj, to już się robi <laughs> niemalże trzecia liga.
Tutaj, tu, tutaj to przerasta, <laughs> przerasta nasze możliwości, ale cieszymy się, bo my dla, przecież nie gramy dla siebie, gramy dla kibiców i z nimi też się cieszymy z tego wyniku.
Jakiego zawodnika czy zawodników pan wyróżniłby dzisiaj?
Nie, nie, nie ma co wyróżniać. My jesteśmy, nawet tu ja mówię, cały czas powtarzam chłopakom, że nie ma podstawowej jedenastki, jest podstawowy, podstawowy dwudziestu jeden zawodników, a osiemnastu, którzy wychodzą na mecz i, i wszyscy, wszyscy, którzy wchodzą, dają z siebie wszystko i tu nie ma kogo wyróżniać. Wszyscy jest super. No.